Dzień dobry, cześć, witam na moim kanale, z tej strony Simon D. I dzisiaj zabiorę Was znowu w krainę smaków, a dzisiaj dokładnie jedziemy w naszych głowach do samej Turcji. Słuchajcie, bardzo charakterystyczną rzeczą dla Turcji jest oczywiście turecka herbata, ale nie jest to taka herbata, którą znamy wszyscy, która jest parzona na szybko, bez zastanowienia, w tutce i tak dalej. Są to zupełnie inne klimaty herbaciane, słuchajcie. Generalnie historia herbaty w Turcji wygląda tak, że kiedyś herbata w Turcji była bardzo, bardzo droga. Natomiast w XX wieku, zaraz po II wojnie światowej, zaczęto uprawiać herbatę w Turcji w regionach północno-wschodnich, regiony Rize, to takie najbardziej popularne chyba. Tamta herbata rośnie troszeczkę inna. Te listki są mniejsze, krzaczki są bardziej takie zdrewniałe, ta herbata ma zupełnie inny smak, jest bardzo aromatyczna. Temperatury średnie tam są około 25 stopni, jakoś tak mniej więcej. Natomiast nie jest to, że tak powiem, to samo co herbata indyjska. Te gatunki są troszeczkę inne, tak jak mówię, krzaczki wyglądają trochę inaczej. Natomiast smak jest po prostu, no po prostu kapitalny, nie? Dobra, pokażę Wam, co potrzebujemy do tego, żeby zrobić przyzwoitą, prawdziwą turecką herbatę w domu. Przede wszystkim potrzebujemy herbatę. Ja, będąc w Turcji, zakupiłem na przykład taki bardzo popularny Filiz, czaj, oczywiście opisane. Oczywiście firma Caykur, oni bardzo popularni tam są. To są takie herbaty standardowe, które oni piją na co dzień, więc nie wymyślajmy, że są jakieś super gatunki. Są, owszem, są paczki, gdzie są bardzo drogie. Tu jest Rize, Tourist Chai, czyli tak jak u nas są w Polsce mielonki turystyczne, tak tu jest herbata turystyczna, czyli taka bardzo, bardzo popularna. Oni bardzo często te dwa gatunki plus jeszcze jakieś tam mieszają ze sobą, żeby uzyskać podobno pełny smak. Natomiast ta herbata jest typowo z regionu Rize. Ta Filiz on się nazywa. Także też są pewnie gdzieś, też jest dokładnie opisane, że też region Rize, natomiast z dwóch różnych plantacji, więc spróbujemy sobie je troszeczkę zmieszać i zobaczymy, co to wyjdzie. Natomiast Tak, kupuje się w takich wielkich torbach, bo herbatę tam pije się non-stop. Wchodząc do sklepu, herbatą zostaniesz poczęstowany bez zapytania bardzo często. Po prostu dają Ci herbatę. Mało tego, turecki czaj, tak to się nazywa, czaj, tak jak po rusku prawie, nie? Jest tak powiązany z życiem codziennym, że nawet jest coś takiego jak zawód, który się nazywa czajcza. Jest to gościu, który chodzi po prostu z tacą, z herbatkami gotowymi i po sklepach tam roznosi, bo po prostu on z tego żyje, z tego na tym zarabia po prostu. Czajcza, po prostu. Dobra, słuchajcie. Co jeszcze jest potrzebne do herbatki tureckiej? Na pewno czajdanlik, czyli taki specjalny, słuchajcie, imbryk do parzenia tej herbaty, dwupoziomowy. Widzicie, mój jest używany dosyć ostro. Imbryczek z pokrywką, jeden i drugi. Ja mam tutaj taki zwykły aluminiowy, taki jakiego używają Turcy w domach. Taki jak podejrzałem, gdzie babcie Turczynki robią herbatę dla tam domowników w zwykłych takich czajniczkach. Będąc w Turcji, nie dajcie się nabrać na cuda. Oczywiście mogą być z nierdzewki piękne, zdobione, natomiast nic to nie zmienia. W domach standardowo używają dokładnie tego i takie coś w tureckim markecie możecie kupić za 8-10 euro powiedzmy, a taki bardziej jakiś tam ozdobny powiedzmy na takich straganach dla turystów będzie kosztował 4 razy tyle, czyli z 40 euro. Czy ma to sens? Nie ma. Więc ja z żonką drepcząc sobie gdzieś tam po tureckich miasteczkach po prostu nabyliśmy taki zwykły czajniczek, który się nazywa czajdanlik, do robienia herbatki i mamy tak jak Turcy mają w domach. Czyli dobra, pokażę Wam zatem jak to się je. Jeszcze jedna rzecz, w czym podawać herbatę. Słuchajcie, standardowo szklaneczka w kształcie tulipana. Tulipan, z tego co wiem, symbol Turcji, chociaż mi się szczerze mówiąc za bardzo z Turcją tulipan nie kojarzy, bardziej z Holandią. No ale okej, tak to jest określane, że to jest symbol Turcji, czyli tulipanowa szklaneczka, nie za duża, w sumie ma ze 100-120 ml może, natomiast takich herbat pije się bardzo, bardzo wiele w ciągu dnia na ciepło i uwierzcie mi, mimo że jest tam gorąco, taka ciepła herbata lepiej chłodzi niż jakaś puszka Coca-Coli na przykład. Dobra, pokażę Wam co dalej. No i lecimy z tematem, słuchajcie. Ważna sprawa. Ja nie będę robił całego tego dzbana, bo ja go po prostu nie wypiję, a żonki akurat w domu nie ma, więc zrobimy to tak. Dobra, przefiltrowana woda.
I zalewamy sobie. Ja tak wleję pół tego imbryczka tutaj. No, dobra, jest pół. Niech on już się powoli zacznie grzać. Dobra. Teraz ważna sprawa. Ten imbryczek górny stawiamy sobie na ten i on będzie nam oddawał ciepło do góry. Ten dolny będzie nam oddawał ciepło do tego górnego i ta herbata, którą mamy, będzie się już przygotowywała, będzie łapała aromat. Dobra, dajmy tej herbaty sobie trochę tutaj. To jest coś niesamowitego ta herbata turecka. Powiem tam, w tym idzie się zakochać, naprawdę. U nas jest to trochę podobne do rosyjskiego czajnika, do rosyjskiego samowaru, szczerze mówiąc. Słuchajcie, ja tej herbaty wsypię dosyć sporo. Wsypię tak półtora łyżki tej i półtora łyżki drugiej, żeby zmieszać to sobie. Można by to zmieszać wcześniej i trzymać w jakimś, powiedzmy, wielkim słoju. Natomiast takiego wielkiego słoja po prostu nie mam. Natomiast nic to nie szkodzi. Pięknie pachnie ta herbata. To jest dosyć drobna herbata. Dobra, mamy tak po półtora łyżki z obu wsypane. I co ważne, słuchajcie, tak mówią, żeby lepszy smak był, wrzucamy jedną kosteczkę cukru do tego czajnika z herbatą i dajemy troszeczkę wody, żeby to lekko zwilżyć u góry. Na razie. No i co? Tutaj zrobi się nam taka po prostu pasta herbaciana z suszu, która się troszeczkę musi naciągnąć tej wody. Sama procedura przygotowania tej herbaty nie jest, tak jak mówię, taka bardzo szybka i jakaś tam taka, wiecie, bezmyślna. To jest cały w zasadzie rytuał. Ja akurat takie klimaty lubię, paląc fajkę. Przyzwyczaiłem się do tego, że jeżeli coś ma nam dać naprawdę dużą, niesamowitą przyjemność, warto temu poświęcić trochę czasu po prostu. Dobra, mamy herbatkę tutaj już, że tak powiem, nastawioną. No i przykrywamy sobie czajniczek. No i dajmy mu się zagotować. Trochę to potrwa pewnie.
Ale będzie luks. Czyli wracam za chwilę. No i pewnie będziecie słyszeć to. Czajnik już powoli zaczyna śpiewać. Woda w dolnym już się gotuje. Praktycznie tak dochodzi do siebie, gotuje się. A u góry, zobaczcie, ta nawilżona masa zaczyna pięknie, naprawdę niesamowicie pachnieć. Tak, dół już się nam w zasadzie gotuje. Będzie to ładnie widać, mam nadzieję. No i dobra, pierwszy etap za nami. Ściągamy sobie pokrywkę na chwilkę. I teraz zrobimy taki mały manewr, że tą gotującą się herbatkę, tą gotującą się wodą zalewamy sobie ten czajniczek tutaj u góry. Tak do połowy mniej więcej. I tutaj stawiamy sobie to na górę. Oczywiście narozlewałem, ale to nic. I teraz już zmniejszamy temperaturę, żeby tak mocno się nam nie bulboniło aż. I teraz ta herbatka, że tak powiem, powinna postać za 20 minut. No i ona dopiero złapie ten aromat. Ta dolna będzie ciągle podgrzewała ten imbryk u góry, więc będzie to naprawdę fajne i takie aromatyczne, po prostu arcyherbata nam wyjdzie z tego. Nic innego, tylko arcyherbatka, no rewelacja. Zaraz zobaczycie, damy mu trochę czasu, niech on sobie pobulboni. No i fajnie, słuchajcie, minęło ze 15-20 minut. Ja tu sobie wyłączę już kuchenkę. No i co? No i procedura picia tej herbatki jest bardzo fajna i bardzo przyjemna. Tylko trzeba wiedzieć jeszcze, jak to zapodać, bo po prostu zalewając tą esencją samą, pompa z ramy wyskoczyć może. Znaczy serducho, nie? Ale jeżeli nie chcemy za mocnej, czyli tak zwana najsłabsza, jak wlejecie tak sobie troszeczkę, to jest tak chyba się nazywa acik, z tego co pamiętam. Ja nie przelewam przez siteczko, bo jakiś tam fusik drobny się znajdzie, mi to nie przeszkadza zupełnie. Pach, mamy tutaj zalane, tak mniej więcej. Dobry strzał to tak połowa. No to już jest, że tak powiem, moc. Zobaczcie, jaka to jest esencja tego. Nie wiem, czy to widać. Chyba widać. Naprawdę jest mocne i bardzo takie esencjonalne. Dodajemy sobie oczywiście zwykłej wody.
Pach. No i wypada przynajmniej kostkę cukru wrzucić, przynajmniej jedną, a często i więcej. Ja lubię słodką, więc walę dwie. Jest to taki aż bardzo słodki ulepek z tej herbaty, ale naprawdę ona ma w sobie to, że jest niesamowita. Tak samo zauważycie, że właśnie cukier w kostkach tutaj, bo najłatwiej nam zmierzyć. Jedna to jest lekko słodka, dwie słodka. Ta herbata jest tak esencjonalna, tak mocna, w smaku, intensywna, że po prostu posłodzona zdecydowanie lepiej smakuje, nie? A czy ten cukier wyciąga takie inne nutki, których nie wyczujecie, czując samą jej taką nie gorycz, tylko taką taninowość, jak gdyby. Tak, coś takiego. No i herbatka po turecku gotowa. No i tak, nieśpiesznie, w spokojnym rytmie zrobiliśmy swoją turecką herbatkę. Teraz będziecie wiedzieli, jak to zrobić. Oczywiście można jakoś się posilić innymi czajniczkami, natomiast tak standardowo i tradycyjnie robi się to mniej więcej właśnie w ten sposób. Oczywiście tam różni ludzie będą o minuty się kłócili i tak dalej. Nie, ja po prostu robię to zawsze tak zobaczyłem, jak to w Turcji robią. I tak mi po prostu smakuje, jest ok. Zobaczymy zatem. Patrzcie. Piękna, niesamowicie mocna i bardzo ładnie pachnąca herbatka. Ta szklaneczka tulipanowa ma to do siebie, że można ją fajnie, mimo że jest gorące, złapać i posmakujmy. O, to jest normalnie esencja, nie? To jest naprawdę mocna. Mocna, czujecie ją wszędzie w buzi. Ten smak taki jest bardzo, bardzo intensywny, ale też bardzo pachnący. Ona jest naprawdę inna niż taka zwykła indyjska herbata. Rewelacja, jeżeli ktoś takie coś lubi. Często można się spotkać, że podają to z jakimś kardamonem, też z jakimś wanilią, laseczką wanilii wrzuconą w to. Ja natomiast uwielbiam słodką i mocną, pachnącą herbatkę po turecku. Także polecam. Herbata turecka jest dostępna także w polskich sklepach, nie ma najmniejszego problemu, ewentualnie eBay lub gdzieś Allegro. Są firmy, które tym handlują. Także naprawdę fajna sprawa. Ja akurat mam przywiezione z Turcji. No i tak sobie pykam od jakiegoś roku albo dwóch. Nie? Lubię. Także trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć. Aha, jak się podobało, jakiegoś suba zostawcie, łapkę, komentarz. Będę wdzięczny. Wasze zdrówko.
Arcysmaczna.